Zdrowo.
Magdalena.
No właśnie, to nie jest zdrowe dla jajec, nie?
Ahoj, wycieczko!
Woo!
Świetnie, że będziesz miała w tle. Właśnie, to nie jest zdrowe dla jajec.
To nie jest zdrowe dla jajec, no tak no.
Ale no, podgrzewane siedzenia nie są zdrowe dla męskich jąder, moi drodzy.
Nie no, profilaktyka mężczyzn. Profilaktyka mężczyzn narządów rozrodczych jest bardzo ważna.
No tak!
A szczególnie, że mamy Movember, prawda? Ja miałem wąsa, ja miałem...
O!
Karola bawi i edukuje.
Witam Was w kolejnym odcinku Bookmasu. Jeżeli chodzi o mój update czytelniczy, to chciałam dużo wcześniej jakby nagrywać jeszcze bookmasy i tak dalej, ale niestety się trochę pochorowałam. Strasznie zaczął boleć mnie brzuch i okazało się, że mam zapalenie pęcherzyka żółciowego. Aktualnie jesteśmy w trakcie jakby szukania, czy nie ma tam czasem kamieni, no bo przypał trochę. Więc na razie jeszcze nie jestem na żadnych proszkach oprócz na przeciwbólowych, ale nie daje się, słuchajcie. Nie daje się, teraz byłam zdalnie w domu, pracowałam trochę, trochę odpoczywałam, tak. Dzisiaj w sumie jest pierwszy dzień, gdzie wyszłam z domu. Mam oczywiście zapas leków i tego wszystkiego, w sensie przeciwbólowych, ale słuchajcie, no nie ma też co się załamywać, trzeba działać. Mi też praca bardzo dobrze robi gdzieś tam na jakieś takie problemy zdrowotne, bo wtedy nie myślę za bardzo. Ale słuchajcie, dobra, nie zamulamy przykrymi informacjami od samego Bookmasu, absolutnie nie, ponieważ jestem właśnie na parkingu podziemnym, czekam na Marysię, moją menadżerkę. I słuchajcie, dzisiaj robimy sobie taki dzień kontentowy, będziemy robić zdjęcie, będziemy nagrywać właśnie różnego rodzaju takie rzeczy prezentowe, przeglądowe, przegląd dekoracji i tak dalej. Mamy naprawdę długą listę do zrobienia. Oczywiście będziemy, wiecie, tyle ile dam radę, to będziemy nagrywać. Natomiast no chciałabym jak najwięcej na pewno, bo też mi to ułatwi później w tym, że nie będę musiała przejmować się tym, że nie mam materiałów na przykład na Instagram.
Tylko po prostu będę sobie gdzieś tam montowała i to sklejała. Później jedziemy, słuchajcie, do Flora Point. No tutaj też na pewno będą przebitki, tutaj też na pewno zrobimy sobie jakiś taki przegląd. Więc to jest pierwsza część tego vloga. Później, słuchajcie, sprzątamy mieszkanie. Dajcie koniecznie znać, czy czekaliście na bookmasy, bo ja naprawdę bardzo. No niestety ta końcówka listopada trochę nie daje mi się cieszyć z tych bookmasów, ale trudno. Mam nadzieję, że wszystko się wyjaśni. Niestety będę musiała robić tomografię, muszę jechać jeszcze raz na jedną krew. Więc jeszcze trochę przede mną, ale dobrze, że fajnie, że jest ten bookmas, bo naprawdę jest co robić. No, także tak, no, dajcie znać, czy czekaliście, dajcie znać, czy będziecie oglądać. Przypominam o łapce w górze, subskrypcji i podbiciu filmów, bo tych filmów w grudniu pewnie będzie pojawiało się na YouTubie dużo, więc też chciałabym, żeby no, te nasze bookmasy slash vlogmasy były fajnie i żeby ludziom się wyświetlały po prostu. Także ja jeszcze czekam, bo za 7 minut dopiero się otwiera galeria. Czekam na Marysię, wzięłam sobie kawkę z domu, bo właśnie nie wiedziałam, czy coś będzie otwartego, więc wzięłam sobie z domu kawkę i lecimy z tym dniem. Czas. Poczekaj, muszę pomyśleć, co powiedzieć. Chodźcie razem ze mną sprawdzić, co tym razem Action ma dla nas do dekoracji świątecznej. Ale uważam, że to by fajnie wyglądało ogólnie. Trochę kiczowate, ale tak kiczowate w moim stylu. Krasnale. Uuu. Uuu. Co to jest? Chyba nie. Świeca LED. Na kota? No to tu są baterie do wsadzenia i to chyba gra. Ale dużo ogólnie tutaj jest rzeczy i wcale nie są takie drogie. To fajnie wygląda. Taki cały zestaw trzech. Nie będę wyciągać, bo zaraz potłuczę, znając życie. Ale to też jest cute. To też fajnie wygląda. Jakieś ciastka. Super, to mega fajne. I wcale nie takie drogie, 32,95. Zawsze zastanawiam się w tych wszystkich sklepach, czemu jest właśnie 32,95, a nie na przykład 33 albo 22,99. No nie wiem. Ej, co to jest?
Gofrownica.
Gofrownica.
Świąteczna.
Tak. Z Mikołajem i z tym. Ej, fajne. Ale mało kubków. Może nie ten dział. Zawsze tych kubków to był taki porządny. Ale są też, co to jest? To są swetry? No, swetry nawet są, proszę bardzo. Świąteczne. Tu jakiegoś renifera. Ja muszę sobie kupić jakiś, bo już strefa K niedługo. No, spoko. Tu piżama cała, proszę bardzo. Piżamka. 44,95 za piżamkę, więc wydaje mi się, że spoko cena. A tu jest co? Obrusy. Obrusy taki. 17,95 za obrus. Strasznie tanio. A tu jeszcze są takie bardziej... O. Uuu. Ten to jest taki bardziej fancy schmancy, bo ten już 44,95, proszę Państwa. Fajne. Bardzo spoko. O, a tu są takie... Jak to się nazywa? Bieżnik. Bieżnik. Też fajnie. Może to wyglądać. Jak ktoś ma biały obrus i ten, spoko bardzo. Chyba to wszystko. Uuu, patrz, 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 patrz. Piernikowy dom DIY. Ale te domki fajne są. 27,95. A, nie mają baterii. Ale one świecą, bo w środku jest lampka. Ej, to fajne. Bardzo mi się podoba ten domek. Na biblioteczce myślę, że super by pasował. Co my tutaj mamy jeszcze? Takie domki. W ogóle teraz Okay. W ogóle teraz zauważyłam, że jest moda w ogóle na domki. Kiedyś były tak piernikowo i tak dalej, a teraz znowu wszędzie są takie domki. Fajnie to wygląda. Trochę niedociągnięć, ale nikt na to nie będzie zwracał uwagi. 39,95 taki domek. Są też słodycze, moi drodzy. Reese's w kształcie, prawda, choinek. Uważam, że to mega cool. Do prezentu mega dodatek. I M&M's oczywiście. Fajnie. Uuu, kasa. Kasa. Ja nigdy nie... Jak były kiedyś te takie monety, to... O, no tak, ale trochę inne, takie mniejsze kiedyś były. To ja średnio przepadałam za czekolada jest taka mega średnia. Haribo jest Winter Mix. Wow! Ej, pierwszy raz to widzę. Dosłownie Haribo z choineczkami i jakimiś takimi... Ej, to jest mega. To może bym wzięła Mateuszowi.
Ej, fajne te takie rzeczy, to mi się podoba. Bo ja zawsze mam taki słoik na stole ze słodyczami i z każdą porą roku wymieniam te słodycze. Albo je po prostu zjadamy. Ale właśnie tematyczne jakieś sobie biorę, a Haribo spoko. Co prawda tego nie wrzucę do tego pojemnika, ale zawsze może iść do szuflady ze słodyczami. Każdy szanujący się człowiek ma szufladę ze słodyczami. Ja taką mam. To teraz sprawdzimy, co znajduje się w Pepco i pod względem dekoracji i prezentów. Ogólnie jestem w niebie. Ej, mega fajne rzeczy. Bombki. To jest cool. I to świeci. <gasps> Ale nie świeci teraz. Ale wszystko to, co świeci, jest fajne. Dziadki do orzechów. Ciekawe, jakby jaki styl teraz jest świąt, bo w zeszłym roku były beże i ciekawe, czy w tym roku też. Ale ja ogólnie, jeżeli chodzi o dekoracje świąteczne, to dla mnie musi być zieleń, czerwień. Typowo świątecznie. Typowo. Nie ma żadnych beży dla mnie. <laughs> To w ogóle jest bardzo dobre i do roślin. Ja sobie czasami to podmieniam jako taką, wiecie, nakładkę do roślin na doniczkę, ale też bardzo fajne to jest do stworzenia prezentu, bo nie zawsze prezent musi być, wiecie, albo w zamkniętym pudełku. Taka bombka 5 zł, no to kurczę. <gasps> Tutaj jaki ziomo śliczny, no. A to jest ważka, myślałam, że to aniołek. Jakiegoś taniego, fajnego dodatku do prezentu, to za 6 zł możecie dziecku zakupić po prostu taką skarpetę, którą możecie kolorować. Spoko. Za 6 zł. Są też wycieraczki. Cena takiej wycieraczki 20 zł. Mega spoko. To jest mega fajne. To jest miska. Ja mam w domu litrowy kubek, więc nie zdziwiłabym się, jak to po prostu by było do picia, ale nie, to jest miska. I cena tej miski to jest 50 zł. Spoko. Żeby nie popsuć. Imbryczek, kubeczki, talerze. Cookies for Santa. Ej, to jest cute. Mega słodkie to jest. Cena takiego talerza 30 zł. Bardzo spoko. Foremki. Ja zawsze chciałam kiedyś taki piernik zrobić, ale obawiam się, że niestety moje umiejętności piekarskie są za słabe na to. Taki zestawik, też fajny. Ile ten zestaw? 25 zł. Spoko, bardzo spoko. A ja tych, dajcie znać, czy jesteście team używanie tych foremek do pieczenia, czy raczej robienia lodu, bo ja raczej <laughs> robię w nich lód. <laughs> Narzekałam na brak kubeczków, w Pepco ich znajdziecie ogrom. <laughs> Nawet są kieliszki. O mój Boże, w środku są te wieńce. Mega fajne, mega fajne. Przyszedł czas na Tediego. Ciężko mi to wymówić, ale na Tediego. Nigdy nie byłam w tym sklepie, więc zobaczmy, bo jestem też sama bardzo ciekawa. Co ma dla nas na święta? Ej, taki duży domek świecący 45 zł. A to koło? 70. Dobra, to już jest droższe. Ale jakby nadal. Ledy. Ile to kosztuje? Ile to ta piękność kosztuje? 70 zł. Trochę dużo, kurde, trochę dużo. Tu ewidentnie chyba coś nie wyszło projektantowi. Ale ten ciastek kosztuje, uwaga, 8 zł. <laughs> Ale taki, no. W ogóle tu są piękne rzeczy. Zobaczcie tę choinkę. Ej, to jest mega ładne. Ile kosztuje ta choinka? 14 zł. Mega, uważam, jest ładna. Taka ala drewniana. Jest w dwóch rozmiarach i jeszcze jest do tego taki aniołek. Mega fajnie to wygląda. No, jak ktoś ma taki drewniany wystrój beżowy, to myślę, że to będzie mega pasowało. Bardzo. <laughs> Jak widzę to, to od razu mam na myśli Charlie. Pozdrawiam, Andziaks, na pewno to oglądasz. <laughs> Ej, mega to fajnie wygląda. A to jest bardzo lekkie. Jeżeli chodzi o tego krasnala, to on kosztuje 70 zł, a te kosztują 32. O, jest jeszcze czarny! Wow, wow. O Jezu, ja myślałam, że to jest ciężkie, a to jest lekkie, bo to jest też ze styropianu. Ej, fajnie to wygląda. 19 zł. Do kuchni? Jako taka dekoracja? Mega fajne. Uwaga, policja. <laughs> Cóż my tu jeszcze mamy? Lampki, jakieś dekoracje, foremki. No, czyli standard. Może to nie świąteczne? Kto zjeżdżał? Kto zjeżdżał, przyznać się. Kochałam, kochałam. Ula lila lą, 90 zł. To trochę taka Dracula mi się kojarzy z filmami. No ale też to ma jakiś tam swój urok, uważam. Mega ciekawe, mega ciekawe rzeczy, bo w tym Tedim są rzeczy troszeczkę inne niż na przykład w Action czy w Pepco, więc spoko. One są ciut droższe, ale spoko bardzo. To jest już ten czas, słuchajcie. Witam Was w dalszej części tego vloga. Oczywiście już bookmasowego. Słuchajcie, jak widzieliście, byłam na content dniu, żeby ponagrywać trochę rzeczy właśnie na Instagram głównie.
Więc zapraszam Was tam bardzo serdecznie, jeżeli chcecie zobaczyć jeszcze więcej, lepiej zmontowane i tak stricte właśnie skierowane do jakichś takich ciekawostek na temat właśnie dekoracji i tak dalej, prezentów. Słuchajcie, dzisiaj jestem teraz właśnie skończyłam pracę, jest już ciemno, ale niestety musimy z tym dealować, nie jestem w stanie nic z tym zrobić, no bo pracuję na etacie. <laughs> Niestety, słuchajcie, ostatnie, ja chciałam w ogóle mieć na zapas sporo filmów, niestety przez moje problemy zdrowotne nie udało mi się tego zrobić, ale jakby nie będę się za to biczować, chcę, żeby ten BOOKMAS był totalnie dla mnie przyjemnością. Dlatego, słuchajcie, dzisiaj właśnie sobie troszeczkę, w sensie trochę rozłożymy sobie to wszystko i dzisiaj plan jest na to, żeby wysprzątać całe mieszkanie, czyli właśnie na razie jeszcze nie dekoruję, a tylko sprzątam, bo uważam, że posprzątanie mieszkania przed zmianą dekoracji jest bardzo, bardzo istotne, no bo nie chciałabym, wiecie, czystych dekoracji wkładać na jakieś takie, wiecie, średnie miejsca. Więc słuchajcie, będziemy dzisiaj sobie sprzątać i idę dzisiaj do Rossmanna, właśnie zaraz, idę do Rossmanna zrobić zakupy, właśnie takie sprzątaniowe do Clean With Me. Nie wiem, czy będę nagrywała tutaj Clean With Me, bo tak jak mówię, jest strasznie słabe światło, ale chcę Wam tylko zupdate'ować to, co się dzieje aktualnie, więc dzisiaj totalnie sprzątam bardzo, bardzo, bardzo dokładnie i jutro, jak będzie już dzień, to sobie zmienimy dekorację. Zobaczymy to, co mam z zeszłych lat. Raczej w tym roku, tak jak Wam powiedziałam, w tym roku raczej zakupów świątecznych robić nie będę. Dekoracyjnych tylko będę wykorzystywała to, co mam z poprzednich lat, z tego względu, że w przyszłym roku no, Vlogmas, BOOKMAS będzie już w nowym miejscu, w nowym domu, więc nie będę teraz kupowała żadnych durnostojek, no bo nie wiem, co mi się przyda w nowym domku. Także słuchajcie, teraz biorę się. Jedynie co, słuchajcie, to kupiliśmy lampki. Jedna lampka, bo były te lampki, one były niebieskie, słuchajcie. Bardzo mi to przeszkadzało i bardzo mi się nie podobało to, jak wychodziły zdjęcia, nagrania i tak dalej. Jednak też mój feed na Instagramie, wiecie, jest w ciepłych kolorach, więc zainwestowałam i lampki na i choince, i lampki na biblioteczce będą właśnie ciepło, ciepło co? Ciepło, ciepło żółte. O! Dobra, także ja lecę teraz do Rossmanna. No i tak, bierzemy się, po prostu się bierzemy. Nie ma co odwlekać.
Mieszkanie lśni, jest wysprzątane. Późno jest, ja nie wiem, jak ja jutro wstanę do pracy, ale dobra, nieważne. Słuchajcie, nie przejmujemy się tym w ogóle. Ostatnio przyszła do mnie ogromna paczka książek od wydawnictwa poznańskiego, w sensie od całej grupy wydawniczej, więc bardzo, bardzo dziękuję. Zrobimy sobie taki mini book haul tej paczki, bo chciałabym już pochować te książki. Ale słuchajcie, ogólnie <laughs> wydawnictwo poznańskie się pomyliło i wysłało mi podwójną paczkę, w sensie to jest jedna paczka z tymi wszystkimi książkami, a za mną tutaj jest druga paczka z tymi samymi książkami. I stwierdziłam, że zrobię konkurs na dobre rozpoczęcie, słuchajcie, Bookmasu. Zrobię konkurs i do wygrania będziecie mieć wszystkie te książki, plus jeszcze w jakiś sposób dopełnię to pudełko, bo jak widzicie, ono nie jest czubate, więc jeszcze od siebie po prostu kilka książek doładuję, wygrywa jedna osoba. Jeżeli chodzi o zasady, no to pewnie w opisie coś wymyślę. Pewnie to będzie odpowiedź na pytanie w komentarzu, więc bardzo serdecznie Was do tego zachęcam. I od razu podkreślę, że konkurs jest tylko i wyłącznie dla stałych widzów, dla subskrybentów mojego kanału. No bo jednak chciałabym właśnie moich wiernych widzów jakoś odwdzięczyć się po prostu za to, że mnie wspierają. No więc słuchajcie, robimy sobie szybki przegląd, pokażę Wam, co tutaj dostałam. I oczywiście jeszcze przypominam o subskrypcji, o łapce w górze, no i oczywiście o braniu udziału w tym konkursie, ale też dajcie znać, czy czekaliście na BOOKMAS, czy chodzicie na przykład, czy dekorujecie dom. Możecie pisać wszystko, co tylko chcecie. Ja chętnie te komentarze poczytam i chętnie z Wami sobie w komentarzach pogadam. Słuchajcie, pierwsza książka, no to już jesienna, raczej czytać jej nie będziemy, czyli Jeśli to Cię uszczęśliwia. Ja jednak jestem osobą, która no patrzy troszeczkę na to, jak książki, wiecie, w jakim czasie pory roku się dzieją. I raczej te zimowe to przeczytam w zimową porę roku. <clears throat> No a jesienne to już sobie zostawię na jesień. Co prawda kalendarzowa jesień nadal trwa, no ale już klimatycznie jesteśmy w tym bookmasie, więc już raczej odłożymy to na przyszły rok. Ale jestem tego romansu bardzo ciekawa. Dalej to jest już piąty tom z serii Twisted Anny Huang, Władca Zazdrości. Ja planuję w przyszłym roku ogólnie przeczytać te książki. To są, słuchajcie, romanse, które one prawie tutaj mają najwyższy stopień bezwstydności, więc one pewnie będą mocne, więc jestem bardzo, bardzo ich ciekawa. Bo jak wiecie, no ja normalnie romansów nie czytam, ale no Anna Huang zbiera tyle dobrych opinii, że po prostu jestem ciekawa.
Dalej są to goście weselni. Tutaj w temacie, bo jesteśmy w trakcie szukania sali weselnej z Mateuszem, więc myślę, że to może być bardzo ciekawe doświadczenie do tego czasu. Dalej, słuchajcie, Taylor Jenkins Reid oraz Atmosfera. No też o tej książce było mnóstwo i bardzo zachęciło mnie to, że mamy tutaj podbój kosmosu, a ja bardzo lubię książki, które dzieją się właśnie w kosmosie. Dalej kolejna książka, która raczej to już trafia na jesień, czyli Jesień by Ci wybaczyć. W ogóle średnie recenzje widziałam tej książki, ale stwierdzam, że sama chcę przeczytać i sama się po prostu przekonać do tego. Dalej, słuchajcie, mamy Jak gorzka pomarańcza z wydawnictwa poznańskiego. Tutaj mamy lata 20. poprzedniego wieku, więc też bardzo ciekawy motyw. Dalej moja kochana Lisa Jewell, thrillery, kryminały, które po prostu uwielbiam, serio. One są świetne, bardzo Wam polecam książki tej autorki. To jest najnowsza, więc myślę, że ją przeczytam jak najszybciej, abstrahując już w jaką porę roku akcja się dzieje, bo mam takie autorki, gdzie pójdę za nimi w ogień dosłownie, nie? I Lisa Jewell staje się powolutku jedną z tych autorek. Dalej, słuchajcie, Lights Out. Ogólnie segreguję też dark romance, z tego względu, że w nowym roku, w sensie po nowym roku chciałabym nagrać odcinek, że przez tydzień czytam dark romance. Czytałam jeden, którego zrobiłam DNF-a i po prostu nie mogłam zdzierżyć tego, ale chcę podjąć to wyzwanie i chcę spróbować i przeczytać po prostu kilka z nich, może się przekonam. Dalej najnowsza część Remigiusza Mroza, Substytucja. I dwie ostatnie części to są, słuchajcie, dwa ostatnie tomy tej serii A z popiołu zrodzi się... Poczekajcie, jak to się nazywało? A z popiołu zrodzi się ogień. Mamy tom trzeci i czwarty. Ja pierwszego i drugiego jeszcze nie czytałam, ale to jest Sabaa Tahir, więc też to jest autorka, którą w sumie biorę w ciemno, bo nie czytałam może za dużo jej książek, ale każdą, którą przeczytałam, naprawdę była świetna. Więc... A to jest też wznowienie, po latach były tylko kiedyś dwie książki, w sensie dwa tomy wydane w Polsce, teraz są cztery, więc domyślam się, że wydawnictwu musi się to opłacać, a jeżeli się wydawnictwu to opłaca, to znaczy, że się sprzedaje, to znaczy, że jest w miarę dobre, więc na pewno się za to zabiorę. Więc jeżeli chcecie, słuchajcie, taki zestawik, plus miszmasz troszeczkę ode mnie, no to zgłoście się w konkursie. Jeżeli chodzi o pytanie, na jakie macie odpowiedzieć, to wszystko macie w opisie. A ja już na dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się już za 2 dni. Przypominam, żebyście subskrybowali, lajkowali i jeżeli oglądacie na aplikacji mobilnej, to żebyście podbili. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. To tyle. Widzimy się za 2 dni. Pa!